Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej naszego kandydata na prezydenta, a niedługo prezydenta Janusza Korwin Mikkego, podczas której zaprezentujemy wraz z szefem sztabu, posłem Przemysławem Wiplerem, pierwsze trzy z wielu spotów, które będziemy od teraz emitować podczas tej kampanii. Zapraszam do obejrzenia pierwszego ze spotów. Poproszę o emisję. To jest spot pod tytułem Zagonię Kopacz do roboty.
To ja sobie siądę. Możecie próbować mnie ignorować. Możecie mnie zastraszać. Może nie ma takich pieniędzy jak wy. Nie dysponuję tak wielkimi finansami jak wy. Ale mam coś więcej. 40 lat niezmiennych poglądów. Przemyślany i mądry plan na reformę kraju. Ja wierzę w silną i bogatą Polskę. Ja wierzę w młodość i odwagę moich wyborców. Jeśli myślicie, że zawaham się użyć tych atutów, to jesteście w błędzie. Nas już nie powstrzymacie.
Zaraz, zaraz. Czemu to zostało wyłączone? Końcówka została wyłączona.
I całe to towarzystwo z panią premier na czele zagonię do roboty.
Właśnie tutaj mało co operator puenty na mnie wyciął. Niektórzy chyba tak bardzo nie chcą, żeby ten rząd, Sejm i panią Ewę Kopacz zagonić do roboty, że ten fragment został, można powiedzieć, obcięty, przerwany, a to jest kluczowy fragment. Ten spot pokazuje, że nasi wyborcy są młodzi wyborcy, są ci ludzie, którzy wyjechali z Polski, chcą wrócić do Polski, chcą mieć po co wrócić do Polski. I to są ludzie, którzy potrzebują głębokich zmian, a osobą, która, jeżeli zostanie prezydentem, doprowadzi, że te zmiany się rozpoczną, jest Janusz Korwin Mikke. Tą osobą jest nasz kandydat na prezydenta, który zagoni Ewę Kopacz do roboty, zagoni rząd do roboty, zagoni parlamentarzystów do roboty. No i cóż, no zaczną się zmiany w Polsce, które umożliwią tym ludziom, którzy wyjechali, powrót i sprawią, że 2/3 młodych Polaków, które rozważa w chwili obecnej powrót, będzie miał po co zostać w własnym kraju. On rozmawiał z polską klasą polityczną, z typowym przedstawicielem establishmentu, który próbował go namówić do tego, by nie kandydował. Może to był Andrzej Duda, może to był pan Tyszkiewicz, szef kampanii Bronisława Komorowskiego, może to był ktoś inny, ale to tego typu ludzi, tego rodzaju zawodnicy. No, nie mówimy kto, ale mówię, bo trzeba zasiać niepokój i domysły uruchomić.
Ja tylko dodam, że pan Janusz Korwin-Mikke to jest prezydent też nowej generacji i ten spot jest nawiązaniem do znanego filmu akcji, filmu Taken Uprowadzona, gdzie jest właśnie taka bardzo słynna scena, w której główny bohater rozmawia ze swoimi wrogami i później się z nimi rozprawia.
Tak jest.
Zachęcamy do obejrzenia tego filmu. To będzie jakby taki przedsmak tego, co się będzie działo, kiedy pan Janusz Korwin-Mikke zostanie prezydentem.
Wszystkich trzech części. Drugi spot, prosimy bardzo.
Coraz więcej małżeństw nie decyduje się na dzieci.
I zapraszamy też.
Tylko w 2012 roku na każde 10 tysięcy mieszkańców Polski ubyło 10 obywateli tego kraju. Zastanawiałeś się, dlaczego?
Dziś władza mówi, że rodzice się muszą przyzwyczaić do myśli, że dzieci nie należą do rodziców, tylko do państwa. Otóż nie. Dzieci muszą należeć do rodziców, to rodzice mają decydować, czy, kiedy i do jakiej szkoły idzie ich dziecko, to kobieta ma decydować, czy idzie do pracy, czy zostaje w domu, żeby się zająć i nie może płakać, że ona musi iść do pracy, bo jej męża przez podatki obrabowano akurat z tylu pieniędzy, ile ona zarobi. Musi wrócić normalność.
10 maja wybierz silną i bogatą Polskę. Wybierz Janusza Korwin Mikkego.
To jest spot pod tytułem Rodzice, nie urzędnik. To jest nawiązanie do słów, niedawnych słów minister edukacji narodowej pani Joanny Kluzik-Rostkowskiej, która powiedziała wprost, że rodzice nie powinni decydować o swoich dzieciach. My, pan Janusz Korwin-Mikke broni normalności. To jest oczywiście stwierdzenie absurdalne i skandaliczne, ale jednocześnie jest wyrazem tego, co niestety myśli klasa polityczna, myśli polska władza o polskich rodzicach i o polskich dzieciach. Janusz Korwin-Mikke broni normalności, wie, że dzieci potrzebują rodzicielskiej opieki i miłości, a nie urzędniczej administracji. I tak też myślą rodzice, czego dowodem jest po raz kolejny raz złożone ponad 100 tysięcy podpisów pod akcją Rodzice chcą mieć wybór i po raz kolejny podpisy, które zostały schowane przez polskie władze do szuflady. Janusz Korwin-Mikke chce z tym skończyć.
Prosimy trzeci spot.
Marzę o Polsce normalnej. Polsce, w której rząd nie odbiera mi uczciwie zarobionych pieniędzy. Polsce, w której rząd nie wtrąca mi się w sprawy rodziny. Polsce, w której kobiety mają jak zawsze przywileje i mogą sobie wybierać, czy pracują w domu, czy pracują poza domem, czy pracują na trzech etatach. Marzę o Polsce, w której dzieci należą do rodziców i w której możemy być dumni, możemy żyć dumnie i bogato.
A ty o jakiej Polsce marzysz? Zdecyduj 10 maja.
I to trzeci z emitowanych spotów, to spot Dumna, Bogata Polska, to po prostu skrót programu Janusza Korwin Mikkego, tego przesłania, z którym walczy o uruchomienie prawdziwej zmiany, bo głosowanie, wybór między Komorowskim i Dudą to nie jest żadna zmiana, to jest zmiana tylko osób, które wydają nasze pieniądze, które zarządzają skandalicznie funkcjonującym polskim państwem. My chcemy realnej, prawdziwej zmiany, chcemy dumnej, bogatej Polski. Janusz Korwin Mikke mówi, na czym ona polega, ta wizja polega.
Ja chcę właśnie wyjaśnić te słowa dumna i bogata, bo PO wierzy, że jeżeli dostaniemy dotację z Unii, no to będziemy bogaci. A duma oczywiście trzeba schować do kieszeni, brać ile się da. Natomiast PiS mówi, że boso, ale w ostrogach, mamy być dumni, natomiast no po co mamy być bogaci, prawda, duma jest ważniejsza. Otóż nie widzę takiego powodu, żeby wybierać. Chińczycy się budują, Chińczycy się bogacą, Chińczycy są dumni ze swojego kraju, rozwijają się, inne narody też to potrafią. Niemcy za Erharda się bogaciły, pracowały, prawda, były dumne ze swojego kraju. Właściwie w całym XIX wieku ludzie byli dumni ze swoich krajów, bo się rozwijali. Teraz to niestety jest gorzej. My chcemy wrócić do normalności. Chcemy wrócić do sytuacji, w której człowiek może się uczciwie bogacić i być dumny z tego, że jest bogaty.
Czy mają Państwo jakieś pytania? To dobry znak, to oznacza, że przekaz w spotach jest jasny. Jak powiedziałem, to są trzy pierwsze spoty, niedługo będziemy pokazywać kolejne, także zapraszamy na kolejne konferencje. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.